Cześć, ja jestem blakeful i witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale zaprezentuję wam dwie nowości do świata Pokemon, a są to dwa anime. Pierwsze anime Pokemon Sun i Moon. Emisja rozpoczyna się już w listopadzie na antenie TV Tokyo w każdy czwartek, tuż przed Naruto Shippuden, tak jak to było wcześniej z Pokemon X, Y, Z. Akcja będzie się skupiać na losach Asha Ketchuma, który spotyka tam Tapu Koko, czyli boga regionu Alola. Zobaczyć również możemy, że nasz bohater pójdzie do szkoły. Dostaliśmy również krótki, bo 30-sekundowy trailer anime, na którym zobaczymy trzy osoby w maskach. Prawdopodobnie są to członkowie nowego złego teamu, typu zespół R, Team Galactic czy Team Plasma. Dalej widzimy Asha siedzącego w szkole, obok jakiejś blond włosej dziewczyny, pewnie jego nowej towarzyszki. W tym regionie zmienia się tylko strój Asha, ale również jego twarz. I ogólnie on cały się zmienia, bo wygląda teraz, jak miałby 5 lat. Przypominam, że Pokemon Sun i Moon gry na Nintendo 3DS pojawił się 13 listopada w Japonii, a 23 listopada w Europie. Pewnie coś koło tej daty ruszy emisja anime.
Every generation has a story to tell,
Jeżeli macie już dość przygód Asha Ketchuma, to wczoraj ruszyła emisja nowego anime.
adventures to explore,
Jest to Pokemon Generation. Jest ona zrobiona w tym samym stylu co Pokemon Origins.
enemies to challenge, heroes to emerge,
Kto oglądał, to pewnie wie, jak to wygląda. Przedstawia ona historię, która była zawarta w grach Pokemon od pierwszej do szóstej generacji.
legends to be forged. We're going in. All teams, go now! Discover the untold stories.
Wielkim minusem jest to, że odcinki będą trwać średnio 4 minuty, a będzie ich koło 18.
Witness the greatest battles.
Pierwsze dwa odcinki możemy zobaczyć na oficjalnym kanale Pokemon na YouTubie.
And experience the epic world
Pierwszy odcinek był mega, animacja była bardzo spoko. Jakby tak mniej więcej wyglądały odcinki Pokemon, to by było bardzo fajnie.
through new eyes.
Drugi odcinek już nie jest taki dynamiczny, ale bardzo interesujący. Mi osobiście już się trochę znudził Ash. Bardzo chciałbym, by twórcy Pokemon poszli w kierunku stworzenia długiego anime w stylu Pokemon Generation. Z nowym ciekawym bohaterem, na przykład z Redem.
Every generation
Ja będę oglądał raczej jedno i drugie anime. Pokemon Generation to na pewno.
has a story to tell,
I jeszcze muszę skończyć serię XY, by obejrzeć Sun i Moon.
adventures to explore, enemies to challenge, heroes to emerge,
A wy co sądzicie o jednym i drugim anime?
legends to be forged. We're going in.
Napiszcie o tym w komentarzach. A na tę chwilę dzięki wszystkim za uwagę.
Teams, go now!
Nie zapomnijcie ocenić filmu oraz zasubskrybować kanału.
Discover the untold stories.
Odwiedźcie również linki w opisie. A my widzimy się w kolejnym materiale.
Witness the greatest battles. And experience the epic world through new eyes.